Kogo wolisz? Jinx czy Vi? Mikrofon, jasne. Nadszedł czas, w którym zakończyła się ta przepiękna kreskówka. Jednakże, czy finał spełnił oczekiwania widzów? Sprawdźmy. A, i będą spoilery. Ostatni akt Arcane dostarczył kolejnych emocji, ale osobiście nie uważam, by odcinki 7-9 były tymi najlepszymi z drugiego sezonu. Sprawdziły się moje obawy, jeżeli chodzi o zagnieżdżenie i podkręcenie tempa narracji, w efekcie czego miałem odczucie, że ten sezon miał zbyt wysokie tempo. Chociaż odcinek siódmy był naprawdę wyważony i spokojniejszy, dzięki czemu mogłem złapać trochę oddechu, a w dodatku odetchnąłem z ulgą, bo mój ulubieniec Ekko dostał w nim sporo czasu ekranowego. Chociaż osobiście mam dość alternatywnych światów i uniwersów, bo Marvel skutecznie obrzydził mi ten koncept, tak tu w Arcane chłonąłem wizję rzeczywistości, w której znaleźli się Ekko, Heimerdinger i Jayce. A to dzięki temu, że na pierwszym miejscu scenarzyści stawiali podłoże charakterologiczne, a nie tanie szokowanie widza. Jayce musiał odpokutować za próbę okiełznania mocy, której nie do końca pojmował, dystopijnej wizji Piltover, a Ekko i Heimerek dostali namiastkę utopii, której tak łaknęli. Z zaciekawieniem obserwowałem rozkwit relacji cudownego chłopca z tamtejszą wersją Jinx. Siódmy epizod był potężną emocjonalną pigułą, w której też sprawdziły się moje przypuszczenia odnośnie pana Młotkowego. Jego działania z poprzedniego aktu zostały sprawnie uzasadnione, stanowiąc tym samym sprawną klamrę do wątku przyjaźni dwóch wynalazców chcących zmienić świat, którzy w tym wszystkim się zagubili. Moje obawy co do symbiotycznej sekty Wiktora również się sprawdziły, ale miałem trochę problem z tym, jak z odcinka na odcinek zmienił się z Mesjasza chcącego wydobyć rzeczywistą tożsamość wilkołacką w radykała dążącego do tożsamościowej jedności poprzez przymus i bezpośrednią wojnę, wykorzystując oddziały Ambessy. Jednak moje zgrzytania ukoiła finalizacja tego wątku poprzez motyw Wiktora z przyszłości, który zreflektował się i poprosił przyjaciela, by ten zakończył cały cykl. Jakże prosty wymyk fabularny, a jak idealnie wpasowujący się finał tej historii. Wiele dobroci otrzymałem też, jeżeli chodzi o relację Jinx i Vi, gdzie ta pierwsza pogrąża się w rozpaczy po stracie Aiszy. Cieszy mnie kolejny raz, jak w pełni wymiarową postacią stała się niebieskowłosa i w drugim sezonie nie jest pisana po najniższej linii oporu, a przecież łatwo można byłoby skierować ją na drogę zemsty. Natomiast otrzymujemy dziewczynę załamaną, chcącą odpokutować za swoje czyny poprzez targnięcie się na własne życie. Dosadna emocjonalna scena, zwłaszcza gdy jej przyjaciel z dzieciństwa Ekko próbuje zmienić decyzję dziewczyny, mając jedynie do dyspozycji 4 sekundy na dobranie odpowiednich słów, cofając do skutku czas na swoim specjalnie skonstruowanym zegarku. Pomysłowe i mocne. A co do Vi, to cóż, fani shipu z Caitlyn nie tylko będą zachwyceni jego erotyczną kulminacją, ale również faktem, że Maddie okazała się być zdrajczynią, która dla dyktatury poświęci życie kochanki. Co o tym sądzę? Nie zmieniam zdania, że wątek protegowanej Kate i ich romans był kompletnie niepotrzebny i jedynie odwrócił uwagę i zabrał miejsce na jeszcze większe pogłębienie relacji z Vi. A skoro mowa o niepotrzebnych wątkach, to przejdźmy do mojej ulubienicy Mel. Czy w tym sezonie naprawdę jedynym pomysłem na inteligentną radną było dążenie do przypisania jej magicznych korzeni i podarowanie pradawnej mocy, by ta mogła walczyć w finałowej bitwie? Jakby serio. Mamy wiele różnorodnych bohaterów, którzy świetnie sprawdzają się w fachu obijania mordy, a Mel stanowiła świetną przeciwwagę w postaci politycznej bestii. Nawet pierwszy akt to pokazał, wplatając wątek szpiegowania własnej matki, a potem puf, róża, wiedźmy i inne wikingowe spadkobiercze sprawy.
Mam żal o ten wątek, który zmarnował jedną z moich ulubionych postaci. Za to jak zawsze dowiozły wizualia, bo wielka bitwa Zjednoczonych Sił Górniaków i Dolniaków z armią Ambessy i robotycznymi tworami Wiktora to coś wspaniałego. Dynamika, wojenne kadry skupiające się nawet na bezimiennych jednostkach mających swoje mikrohistorie w całym tym zamieszaniu, skończywszy na świetnym wykorzystaniu potencjału pierwszoplanowych bohaterów i ich konfrontacjach, to coś pięknego. Dodatkowo potencjalna śmierć Jinx jest równie dobrze poprowadzona. Mówię potencjalna, bo już pojawiły się teorie, że Powder przeżyła i wskazuje na to analiza tuneli przez Kate i kadr na sterowiec, którym niegdyś pragnęła latać młodsza z sióstr. Największym problemem tego naprawdę udanego sezonu jest tempo i silenie się na dokładanie wielu zbędnych wątków, które zaburzają strukturę narracyjną w pośpiesznym domykanym ostatnim epizodzie, gdzie po intensywnej bitwie jesteśmy zalewani mnogością epilogowych, ciachanych na szatkownicy scen. Doktorek odzyskał córkę? Ciach. Nowa rada? Ciach. Smutne Eko? Ciach. Mel w nowej roli? Ciach. Jednakże czy Arcane to wizualny, emocjonalny majstersztyk i jedna z czołowych kreskówek ostatnich lat? Tak. Czy serial nie bał się eksperymentować formą? Nie bał się. Czy dostaliśmy wiele niezapomnianych postaci rozwijających się na przestrzeni całego serialu? Ależ oczywiście. Czy czekam na zapowiedziane 3 spin-offy? Jeszcze jak. Czy będę tęsknił za Arcane? Bardzo. A wam jak podobał się finał? Piszcie i jedzcie ciastka, tylko te dobre. Niedobre są niedobre. Możecie również mnie wesprzeć, rejestrując się z mojego linka do gry Football Team, gdzie wcielacie się w piłkarza i wspólnie spróbujemy stworzyć ciastkową drużynę FC Sezamki. Link w opisie. I dziękuję serdecznie za wspieranie tego kanału. Też możecie zostać moim wspierającym na YouTube lub przesłać donate na Buy Coffee. Wpadajcie na Discorda, gdzie dyskutujemy o animacjach, ale nie tylko. Linki w opisie.